Cześć Wam kochani, z tej strony tarocistka wróżka Agafi. Witam Was w dzisiejszym filmie horoskop na czerwiec 2023 w aspektach miłość, praca i zdrowie dla strzelca, koziorożca, wodnika i ryb. Ostatnie cztery horoskopy. Jeśli jesteś innym znakiem zodiaku, zapraszam Cię na mój poprzedni film. Tam są również horoskopy dla innych znaków zodiaku niż te, które będę robić teraz, dzisiaj. Ok. I tak, zaczynamy strzelec, koziorożec, wodnik i ryby. Zaczynamy od strzelca. Na skorpionie skończyliśmy, strzelec. Dobra, i patrzymy, co tam, kochani, u Was na czerwiec. Co na czerwiec u strzelca? Co na czerwiec u strzelca? Co na czerwiec u strzelca? Strzelec, czerwiec, strzelec, czerwiec. Dobra. I patrzymy, co w miłości strzelce mi się tu pokazuje. 3, 4. Miłość. Patrzymy na pracę, sprawy pracy. 2, 3, 3, 4. Zdrowie. Zdrowie. Dobra, i se sprawdzę jeszcze waszą energetykę, co tam w waszej energetyce się będzie działo tutaj na ten czerwiec. No niestety kadr mi wszystkiego nie złapie. Dobra, ok. I patrzymy. Dobra, i teraz tak. Co mi się tu pokazuje? Jest tu jakiś mężczyzna, ktoś do romansu. Mi się tu pokazuje fizyczność, nie sprawy emocjonalne, tylko fizyczność, tak? Jest tu jakiś mężczyzna do romansu, kochanek po prostu, ale dla mnie jest to osoba, która jest oszustem, ktoś, kto jest kuglarzem, ktoś, kto jest fałszywy. Tak mi pokazuje się ta osoba. No i to będzie raczej ktoś, kto jest do romansu, do fizyczności, niż do jakichkolwiek tutaj uczuć, tak? Tak się to pokazuje tutaj. I tak jak mówię, to jest też ktoś, kto jest bardzo konserwatywny, bardzo nietolerancyjna osoba, ale karty kładą nacisk bardzo na to, żeby postępować zgodnie ze swoimi zasadami, jakie mamy, tak? Także tak to się pokazuje. Jeśli chodzi o pracę, sprawy pracy, mogą być jakieś powroty do przeszłości, tutaj związane z pracą. Mogą, czyli powroty do przeszłości. Możecie mieć w pracy coś, do czego będziecie powracać, co było kiedyś, tak? W pracy. Ogólnie myślę, że otworzy się przed Tobą bardzo dobra furtka, jeśli chodzi o pracę. Będzie tutaj bardzo, myślę, że spokojny ten Czerwiec, otworzy się przed Tobą szczęście, radość, ale właśnie otworzy się przed Tobą nowe i to właśnie będzie miało związek z czymś, z przeszłością w pracy i to będzie właśnie bardzo dla Ciebie pozytywne, tak? Czyli coś, co było w przeszłości związane z pracą, ponowi się w czerwcu i to otworzy przed Tobą jakąś furtkę bardzo pozytywną, przez co będziesz tutaj przeszczęśliwa. Jakby Twoje całe tutaj marzenia związane ze sprawami zawodowymi się spełnią, ale karty bardzo kładą nacisk na to, żebyś zwróciła uwagę w pracy na swoją emocjonalność, żeby nie być za bardzo taką osobą z zaburzonymi emocjami, tak? Czyli warto by się było, jeśli chodzi o sprawy pracy, ustabilizować, unormować, zharmonizować, żeby nie było po prostu jakiś taki brak, jakiejś niezgody, czy coś takiego w pracy, brak jakichś takich takie zawirowania emocjonalne, żeby po prostu nie wchodziły tutaj w grę. Ok, i co mi się teraz pokazuje? Mnie się tu pokazuje giermek monet jako zdrowie. Już Wam mówię, o co chodzi. Poczekajcie sekundę. Ok, i teraz tak, mi się pokazują tutaj problemy z układem pokarmowym i to takie porządne problemy z układem pokarmowym. Zwróćcie bardzo na to uwagę. Przy cesarzu zwróćcie też uwagę na problemy w obrębie głowy, bo mi się tu pokazują jakieś bardzo duże bóle głowy, migreny, takie sprawy i bardzo tutaj układ pokarmowy, karty kładą na to nacisk. Jeśli chodzi o energetykę, mnie się tu pokazują jakieś pasożyty energetyczne, czyli jakieś snujki, jakieś takie drobne energie mi się tu pokazują. To na pewno. Dwójka monet, rozchwiania emocjonalne. Może Wam po prostu Wasza energia gdzieś tam uciekać, tak? Czyli ucieka Wam energia i rozchwiania emocjonalne. Przy ósemce kielichów będziesz od tego odchodzić, to na pewno i tutaj jakieś drobne energie. Karty pokazują również jakieś stany depresyjne. Te stany depresyjne mogą mieć związek z jakąś nową relacją. Tutaj jakaś nowa relacja międzyludzka z mężczyzną do wartościowej relacji, ale karty pokazują, że to może wywoływać u Ciebie jakieś stany depresyjne. I również drobne energie, snujki mi się tu pokazują, wypływy energii, rozchwiania emocjonalne, ale karty też pokazują, że Ty od tego odejdziesz. Okay. Dobra, czyli tak, strzelca mamy gotowego. Strzelec gotowy. Strzelec, koziorożec, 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 koziorożec. Poczekajcie, kochani, sekundkę.
Musiałam telefon podłączyć. Musiałam telefon podłączyć, bo już mam mało baterii. Dobra, koziorożec. Co dla koziorożca na czerwiec? Co dla koziorożca na czerwiec? Czerwiec, koziorożec. Dobra. Patrzymy, co u koziorożca na czerwiec. Miłość. Tutaj sprawy miłosne. Miłość, praca. Praca. Zdrowie. Ok, to sobie damy tu. Zdrowie i energetykę. Sprawdzamy, co tam w tej energetyce się będzie działo. Ok, dobra. Co w miłości? Mnie się tu pokazuje mężczyzna, ktoś, kto jest fałszywy, fałszywy, krytykancki, to jest ktoś o bardzo paskudnym charakterze, bym powiedziała. Taka osoba. On może być spod znaku bliźniąt, ale mniejsza z tym. Osoba nieszczera, kłamliwa, szorstka, ale ogólnie inteligentna. Mnie się tu pokazuje i taki mężczyzna i tutaj mi się pokazuje, że możesz tego mężczyznę poznać na jakichś takich imprezach, w pubie, w jakimś klubie, tak? Karty pokazują. No ale ta osoba może wywołać u ciebie, ona cię zablokuje. Ona po prostu zamknie cię przysłowiowo w złotej bańce, zamknie cię w bańce i ty będziesz jakby ograniczona przez tego mężczyznę w jakimś stopniu, karty pokazują, i to właśnie może być na jakichś imprezach, możesz tą osobę poznać, ale ta osoba może przysłowiowo nawet wyssać z siebie energię, będziesz miała już dość tej osoby i będziesz chciała po prostu zrezygnować z tej osoby. Okej, praca. I teraz tak, mnie się pokazuje tutaj, że mógł cię ktoś wcześniej oszukać na coś. Ktoś mógł jakieś plotki wobec ciebie rzucać, ktoś mógł cię oszukać, ktoś był nieszczery wobec ciebie, jeśli chodzi o sprawy pracy. Karty pokazują, że tu będzie jakby poprawa w kwestiach tutaj zawodowych, to na pewno, ale był tutaj taki mężczyzna. Mężczyzna, ktoś, kto mógł cię oszukiwać, ktoś, kto był wredny, jakiś intrygancki do ciebie, to się skończyło, to się skończyło. Czyli być może ta osoba cię gdzieś tam przeprosiła lub to się ogólnie skończyło, ale jeśli ta osoba dalej jest w pracy, warto obserwować tą osobę. To jest taka wskazówka, że warto obserwować tą osobę. Przy śmierci. Śmierć tutaj uśmierca, cały negatyw. Śmierć uśmierca, tu będzie poprawa w dziedzinie, w sferze zawodowej.
Obserwuj tutaj osoby, które cię chcą oszukać, które są fałszywe, ale śmierć uśmierca negatyw, ale śmierć też da ci dużą lekcję na przyszłość, czego nie powinnaś po prostu robić, nie? Dobra. I jeśli chodzi o sprawy tutaj zdrowotne, co mi się tu pokazuje? Mnie się tu pokazują na dzień dobry zaburzenia emocjonalne, problemy na tle psychicznym, nieprzespane noce, nerwice, depresje mi się tu pokazują na dzień dobry. Nerwice, depresje, to na pewno zaburzenia emocjonalne również. Przy czwórce monet, już Wam mówię, kochani. Zwróćcie uwagę na kręgosłup, bo też są przeciążenia kręgosłupa i tu karty pokazują, że strasznie może Cię boleć kręgosłup i to tak poważnie, bo tu są przeciążenia kręgosłupa. Przy dziesiątce mieczy możesz mieć nawet uczucie, że ktoś Ci wbija noże w te plecy, taki ból możesz mieć kręgosłupa tutaj w tym czerwcu. No i tutaj jakieś nieprzespane nocy, nerwice, stany depresyjne i również zaburzenia emocjonalne, ale karty bardzo kładą nacisk na to, żeby właśnie wyrównać te emocje. Jeśli chodzi o energetykę, co mi się tu pokazuje? Już Wam czytam. I teraz tak, mnie się tu pokazują osoby ze środowiska zawodowego, które źle Ci życzą bardzo. Złorzeczenia przez osoby ze środowiska zawodowego, bardzo niskie wibracje, myślokształty też mogą się pokazywać. I tutaj osoby ze środowiska zawodowego bardzo źle Ci będą życzyć. I karty też pokazują, że warto, jeśli masz taką możliwość, zmienić otoczenie. Okej, dobra. Koziorożec, wodnik, wodnik, wodnik. Co dla wodnika na nadchodzący Boże, <laughs> na czerwiec. Wodnik, czerwiec, wodnik, czerwiec, wodnik, czerwiec. Okej, patrzymy co w miłości. Co mi się tu pokazuje? Miłość. Miłość, praca. Praca, zdrowie. Znowu cesarz mi się pokazuje. Zdrowie i patrzymy na energetykę. No szkoda, że mi się już ta energetyka tu nie zmieści. Dobra.
Ok, dobra, i czytamy. Ok, karty pokazują, że wyczekujesz na coś, tak? Na przykład w związkach, jeśli jesteś samotna, na coś wyczekujesz. Chciałabyś kogoś poznać, na kogoś czekasz, na coś wyczekujesz przy tobie. Karty bardzo kładą nacisk na to, żebyś wprowadziła do swojego życia uczucia, jakąś taką emocjonalność, jakąś taką harmonię, radość, takie poczucie spokoju, ale poczucie przede wszystkim uczuciowym, żeby nie być taką chłodną, lodowatą, bo to będzie ci szkodzić, nie być chłodną, lodowatą, być ciepła, serdeczna i uczuciowa. Ale karty mówią, że czekasz na coś tutaj, wyczekujesz być może na kogoś. Pojawiają mi się tutaj jakieś nowe relacje międzyludzkie, będzie coś nowego, kogoś możesz poznać. Ta osoba jakby wywoła u ciebie to, że znikną jakby u ciebie jakieś lęki, jakieś stany melancholii, stany depresyjne. Jest ktoś, kto będzie do ciebie wyciągać tą pomocną dłoń, czyli jest tu jakiś mężczyzna, będzie, ale ona jakby całe te stany depresyjne, melancholii dzięki temu komuś znikną, ale naprawdę musisz wdrożyć tą emocjonalność, tą uczuciowość, nie być taką chłodną i taką też wredną osobą. Jeśli chodzi o pracę, mnie się tu pokazuje głupiec. Tak, zaraz Wam powiem, sekundę. I teraz tak, w pracy spokój, wyciszenie, izolacja, luz, taki typowo do połowy czerwca luz, harmonia, dużo spokoju, może tu pomóc w tym jakaś kobieta, ale tak jak mówię, spokój, luz, harmonia, taka izolacja, tak jak było wszystko jakieś napięte czy coś, to się wszystko tutaj unormuje. Ale jeśli karty pokazują, że jeśli będziesz zaczynać coś nowego, bo mi się pokazuje, że pod koniec czerwca możesz zaczynać coś nowego, to karty pokazują mi tutaj, że będą przeszkody, tak? Będą jakieś duże przeszkody, właśnie jeśli będziesz zaczynała coś nowego, no i to też może u Ciebie wywoływać jakieś takie poczucie stanów depresyjnych, jakieś takie poczucie melancholii. Jeśli chodzi o zdrowie, no to tak jak mówiłam, mnie się tu na dzień dobry pokazują bóle głowy. Bóle głowy może być to związane ze stresu, tak? Czyli stres tutaj, bóle głowy związane ze stresem. Zwróć też uwagę na nadmiar hormonów, bo mogą być jakieś tutaj problemy hormonalne.
I teraz ten giermek mieczy. No i odcinek górnych dróg oddechowych, nie? To tak, czyli górne drogi oddechowe mi się tu pokazują. W energetyce osłabienie emocjonalne mi się tu pokazuje, jakieś osłabienia emocjonalne, czyli brak sił witalnych, osłabienia emocjonalne mogą mi się tutaj przy tobie pojawiać. Kłopoty również w domu przy dziesiątce kielichów, tak? Czyli tutaj mogą być jakieś kłopoty po prostu w domu, bo karta jest w negatywie, więc tutaj mogą być jakieś kłopoty w domu, brak harmonii przede wszystkim, brak zrównoważenia. I to też może mieć związek z tutaj domem, ale natomiast przy Król Mieczy odcina też od tych energii negatywnych. Czyli tutaj jest odcinanie od negatywnych energii, jest stabilność, gdzieś tutaj będzie ta stabilność, jest, ale tutaj mogą być zaburzenia emocjonalne, brak sił witalnych, ale Król Mieczy też odcina od tych energii, tak? Okay. I ostatnie nam zostały ryby. Ostatnie nam już ryby zostały. No, dopiero 16 minut filmu. Myślałam, że to dłużej pójdzie. Dobra. I ryby. Świeczka mi zgasła. O, powiem wam szczerze, nie wiem, co ja za świeczkę kupiłam. Ona mi co chwilę gaśnie. Co chwilę gaśnie ta świeca. Ojejku. Dobra, teraz się powinna zapalić. Ona mi co chwilę gaśnie. Dobra. Ryby. Co dla ryb na czerwiec? Ryby, czerwiec, ryby, czerwiec, ryby, czerwiec, ryby, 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 czerwiec, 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 czerwiec. Miłość, kapłanka, koło fortuny, rycerz, rycerz buław, rycerz kielichów, praca, zdrowie. Te karty mi się już pojawiały. Energetyka. Dobra. Ok, czytamy. Ok, i teraz tak. Jeśli macie kogoś, kto darzy was uczuciem, przyjaciel bądź ktoś, komu się podobasz, karty pokazują, to mnie się tu pokazują, że tu mogą być jakieś szybkie romanse, tak? To będzie też ktoś do romansu, to będą bardzo szybkie romanse z jakąś osobą, która darzy cię uczuciem lub jakimś przyjacielem, ale karty pokazują tutaj, że mogą być jakieś sekrety w tym wszystkim albo jakieś tajemnice, więc trzeba zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o pracę, Mnie się tu pokazuje, że, bo królowa buław to też jest szefowa, królowa buław. Tak, królowa buław to też, no królowe. Królowa to jest ktoś, kto jest na wyższym stanowisku, tak? Czyli na kwestiach pracy może być również tutaj szefowa, tak? Okej, i teraz tak, mnie się tu pokazuje, powiedzmy szefowa lub ktoś po prostu ze środowiska pracy, osoba temperamentna, ognista, energiczna, taka, wszystko by zrobiła i tak dalej. Ona ci może, przez tą osobę możesz mieć jakieś lęki, jakieś obawy, jakieś takie stany depresyjne, nerwicowe przez tą właśnie osobę. Ta osoba może jakby być takim swoistym wampirem energetycznym. Ona też ci może odbierać, jeśli chodzi o pracę, siły. Tu mogą być jakieś problemy z pieniędzmi. Ona ci może, bo karta czwórki monet to jest skąpstwo, czyli ona nie do końca może będzie chciała ci coś wypłacić, będzie skąpa wobec ciebie, tak, nie będzie ci chciała czegoś pożyczyć, dać. Tak mi się to pokazuje. Jeśli chodzi o sprawy tutaj zdrowotne, <coughs> już wam czytam. Dobra. I teraz tak, te zdrowie. Jakieś problemy z odpornością mi się tu pokazują, spadek odporności organizmu tutaj, tak? Czyli organizm, spadki odporności organizmu. Może mieć to też związek na przykład takie jak alergie, czyli może być kichanie, katar i tak dalej. Powiększenie węzłów chłonnych i to właśnie, i to przez to może być, przez spadki odporności organizmu też tu mogą być jakieś alergie. Zwróć też uwagę, bo też karty pokazują jakieś alergie pokarmowe, tak? Ok, i teraz tak, co mi się tu pokazuje w energetyce? Już patrzymy, co mi się pokazuje w energetyce. No, energetykę to macie paskudną. Karty mi tylko pokazują potężne złorzeczenia. Potężne to są złorzeczenia, bardzo, to bardzo negatywne, czyli tutaj bardzo duże złorzeczenia, potężne złorzeczenia, złe oko wobec Was jest stosowane, nawet czasami magia ta karta pokazuje, wyrzuty energetyczne przy trójce mieczy, dwójka mieczy, bardzo niskie energie tutaj, bardzo, bardzo niefajnie w tym czerwcu będzie. No, no, no. Karty pokazują, że możesz też od kogoś otrzymać jakieś wsparcie emocjonalne, ale karty też pokazują, żebyś obserwowała właśnie otoczenie twoje, czy właśnie ktoś po prostu nie jest taki, kto może właśnie rzucać jakieś takie złorzeczenia. Okej, dobra, ja Wam, kochani, dziękuję. Horoskop na czerwiec mamy skończony. Widzimy się w następnym horoskopie na lipiec. Ja Wam, kochani, bardzo dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie, tarocistka Agafi. Jeśli kanał Wam się podoba, bardzo Was proszę o subskrypcję, o komentowanie, o lajkowanie filmu, bo jest to dla mnie bardzo ważne i dzięki temu mogę się rozwijać. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.